Kiedy myślę o wszystkim, co wydarzyło się w tym małym polskim miasteczku, wciąż czuję dreszcz na plecach. Nigdy nie spodziewałem się, że mój spokojny dzień zostanie tak nagle przerwany przez obcokrajowca turystę, który zdawał się nosić w oczach cały wszechświat nieopowiedzianych historii. Pracuję w prostym zajeździe, takim, w którym ciepło łączy się z zapachem starego drewna. Przyzwyczaiłem się do witania ciekawskich podróżnych, ale on nie był taki jak inni. Przybył w deszczowe popołudnie, z plecakiem na plecach i uśmiechem, który zdawał się prosić o schronienie nie tylko dla ciała, ale i dla duszy. Jego akcent był czarujący, a sposób, w jaki obserwował wszystko wokół, wzbudzał moją ciekawość. Zawsze powściągliwy, odkryłem, że zdradzam mu więcej, niż powinienem o lokalnych legendach, moim dzieciństwie, a nawet o sekretach skrywanych w tym zapomnianym przez czas mieście. Z każdą rozmową czułem się coraz bardziej zaplątany. Nie chodziło tylko o uwagę, jaką mi poświęcał, ale o to, jak śledził mnie wzrokiem, jakby czytał w myślach, których nie śmiałem wyznać. W nocy, gdy wszyscy spali, odgłos deszczu uderzającego o dach gospody mieszał się z szybkim biciem mojego serca. Zaprosił mnie na spacer po pobliskim lesie. Powietrze było chłodne, ale jego obecność ogrzewała mnie do granic możliwości. Pamiętam moment, w którym zatrzymaliśmy się przed starą, opalaną drewnem chatą, ukrytą wśród drzew. Płomień pieca delikatnie, niemal magicznie, oświetlał przestrzeń. To właśnie tam cisza stała się czymś, co współgrało ze sobą, a każde spojrzenie niosło ze sobą więcej, niż mogłyby wyrazić słowa. Ja, która zawsze byłam opanowana, czułam się bezbronna. Ale jednocześnie czułam się żywa w sposób, którego nie czułam od dawna. Stłumione pragnienie, strzeżone latami roztropności, znalazło w nim bezpieczną przestrzeń, by się ujawnić. Tej nocy Polska nie wydawała się zimna. Chata stała się naszym sekretnym światem, gdzie pożądanie i czułość mieszały się w każdym geście. Turysta, który przybył jako obcy, zostawił ślady, które nigdy nie znikną nie na gospodzie, ale na mnie. Jeśli Ci się spodobało, zostaw komentarz, to bardzo pomoże kanałowi. Zostaw też lajka i subskrypcję naszego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.